Czas złowić potwora. Siedzi. Pierwszy rzut. Wow. O stary. Jak to jest chyba jakiś, nie wiem, rekord łowiska. Witam Was w ten mroźny poranek na łowisku specjalnym Okoń. Na tym zbiorniku byłem już raz, ale było to jakoś dawno temu i przyjechałem wtedy tutaj karpiować. Ale ostatnio, będąc na jakiejś wyprawie wędkarskiej, na stronie znalazłem informację, że tutaj są naprawdę kozackie ryby, które są rybami drapieżnymi. Więc nie było innego wyjścia, jak przyjechać tutaj ze sprzętem spinningowym i zapolować na metrowego szczupaka. Ale nie tylko, bo są też tutaj inne drapieżne ryby, jakiś tam okoń, sandacz, sum chyba nawet jest i nawet są pstrągi. Może jakiegoś złowimy? Może nie, może nic nie złowię, ale tak nie może być, muszę coś złowić. Ostatnio było już naprawdę za dużo wypraw, na których nie udało mi się złowić fajnej ryby i mam nadzieję, że dzisiaj zakończę te niepowodzenia i dorwę coś wielkiego. Wędka castingowa nie jest w moim pokrowcu bez powodu. Podbierak musi być przygotowany już na duże ryby. Nie zacznę od niczego innego, jak od gum ze sklepu Rafish. Na taką złapałem szczupaka osiemdziesiąt centymetrów, więc może ją sobie założę. Tego typu gumy się dobrze sprawdzały w tym roku. O, coś się tam spłoszyło. Drapieżnik chodzi z tego co widzę. No to zakładamy naszą gumkę na stalkę i zaczynamy zabawę. O kurde, zapomniałem, że mam plątaninę w kołowrotku. No to przypał. Wędeczka Jerkmaster od Metsui pod trochę większą rybę, bo jest do trzydziestu czterech gram wyrzutu. Chyba będzie trzeba zrobić nowy zestaw. Muszę niestety nawinąć całą nową żyłkę, bo plecionka się splątała. Na szczęście mam tu jakąś taką i nie jest to plecionka, tylko żyłka, chociaż wygląda jak plecionka. Czas złowić potwora. Siedzi. Pierwszy rzut. Jest ryba. Nie wierzę. Pierwszy rzut. Mamy rybę. Czy mogło być lepiej?
Co to jest? O kurde. O nie. Pstrąg. Jest pstrąg. Bardzo źle. A wiecie dlaczego? Bo pstrągów nie można wypuszczać. Pstrągów nie można wypuszczać tutaj. Pierwszy pstrąg na kanale. Jest to pstrąg tęczowy. Po tej różowej linii można poznać. Co ja mam z nim kurde zrobić? Nie chcę łamać regulaminu. Aha, wiedziałem, że są tu pstrągi, ale nie spodziewałem się, że mi wezmą, bo myślałem, że to jakieś specjalne przynęty będą potrzebne, żeby takiego pstrąga dorwać. A tutaj proszę, pierwszy rzut. Okej, muszę coś wykminić teraz, idę do właściciela i widzę się z wami przy kolejnym rzucie. Na końcu tego filmu standardowo czeka na was konkurs wędkarski, ale to na końcu, teraz oglądajcie ten film. Dobra, czas na drugi rzut. Tutaj mam siatkę, no i przepraszam was, no dzisiaj nie może być no kill, bo po prostu pstrągi trzeba zabierać i taka jest zasada tutaj. I ja jeszcze chcę mieć wstęp na to łowisko, więc no niestety muszę tego przestrzegać. Nie wiem, czy przeżyję, jeśli przeżyję, to go wypuszczę do jakiegoś stawu, jeśli nie, to go, no, dam go komuś do zjedzenia. Waleczna ryba, jestem szczęśliwy. Ale ten staw nie wygląda, jakby tu pstrągi pływały, bo jest to woda stojąca, a jednak kryją się te stworzenia. Ale ja poluję dzisiaj na dużego szczupaka. To jest mój główny cel. Są tutaj też naprawdę piękne okonie, więc później myślę, że sobie zmienię na jakieś okoniowe przynęty, trochę mniejsze i też na okonia popoluję. Wow, ale tam się ryba spłoszyła, zarzucam tam. Patrzcie, w tym rzucie będzie ryba. Było uderzenie, było uderzenie, sto procent. Znowu było chyba. Coś bije moją przynętę. Znowu. Kurde, to nie są chaszcze. Coś trzy razy uderzyło moją przynętę. Muszę się nauczyć zacinać na spinning. Przejdę sobie na stanowisko obok, bo mam zamiar dzisiaj trochę pochodzić jakoś po tym stawie. To właśnie na tym łowisku powstało moje bardzo znane przysłowie, a mianowicie: kto dwie ryby na jednej wyprawie łapie, ten na dobrą ocenę się jeszcze załapie. Czas sprawdzić się w rzucaniu castingiem. Porzucam jeszcze trochę tym i idę później dalej. W castingu jest już pierwsza plątaninka. To znak, żeby iść dalej. Teraz mam takie miejsce piękne i spróbujmy sobie na taką przynętę. Ona się jakoś nazywa, ale ja nie pamiętam, jakiś szattis? Może tak? W ogóle mogłem wziąć trochę lżejszą wędkę na ten spinning, bo ta jest naprawdę już na takie grube szczupaki, a tutaj może być trochę też takich trochę mniejszych rybek, typu ten pstrąg, no ale trudno, no już do domu się nie wrócę niestety. Tutaj mam taką kozacką przynętę, która bardzo fajnie pracuje, tylko nie mam do niej obciążenia i ona pływa po powierzchni. O, ale żem balasa wyłowił.
Właśnie straciłem kolejną przynętę i był to fajny woblerek, no ale niestety przy samym brzegu mi się zaczepił i nie mogłem go odczepić. No trudno, dwie przynęty już stracone, zakładam kolejną stalkę, a później chcę iść na jakąś inną stronę, gdzieś tam, tam. Siedzi. Puścił. Był pstrąg. A, był znowu. Jest. Wow. Wow, kurde. O co chodzi z tym pstrągiem? Wow. Kurde, jaki silny. Jej. Ale to jest silna ryba. Jestem na drugim brzegu, teraz łowię na taką gumę. No i powiem wam, że te pstrągi się kozacko łowi. Ale no ja za bardzo nie chcę ich łowić, bo nie chcę nałowić tak dużo i później będę musiał to wszystko zabierać. Dlatego naprawdę wolałbym jakąś inną rybę. A te pstrągi trzeba wypuszczać ze względu na to zapewne, że po prostu one lubią zdychać po takich ciężkich walkach. Taka teraz mniejsza przynęta na okonia. No wędka do okoniowania nie jest w ogóle odpowiednia. Ale porzucam trochę na te małe przynęty. Jest godzina dwunasta dwadzieścia, stawy zamykają się jakoś o godzinie piętnastej, więc mam jeszcze jakieś trzy godziny łowienia. Jestem teraz po przeciwnej stronie stawu niż byłem na początku. Gdzieś tam, po drugiej stronie jest moja siatka pstrągowa, więc, więc lepiej, żebym teraz pstrąga nie złowił, bo będę z nim musiał lecieć tam naokoło. Na razie innych ryb niż pstrąg nie widać niestety, ale biorę kij w łapę i łowimy dalej.
W ogóle patrzcie, tutaj po drugiej stronie jest kolejny staw. I to spory, ciekawe czy w nim coś pływa. Czas na obiad. Dzisiaj mamy Ripton oraz kanapki ze stacji benzynowej, które kosztują milion złotych, nie wiem dlaczego. Witam, w dzisiejszym odcinku z unboxingu odpakujemy to kozackie opakowanie kanapek. Tutaj producent daje nam informację. Otwórz tutaj, dobra. Otworzyło się. Wow. Zjadłem kanapki, były niedobre, jak na swoją cenę to niedobre. Dalej łowimy ryby, już zaraz tam dojdę do końcówki stawu i później się zacznę wracać tam i znowu na miejsce, w którym łowiłem pstrągi. Bo jak nic innego nie bierze, to lepiej sobie powalczyć już z tymi pstrągami, bo one naprawdę kozacko walczą, bardzo silna ryba. O, a tam ktoś coś złowił. Zdaje mi się, że karpia, bo tam pan mi już mówił, że karpia złowił. Jasny gwint. Wow, o kurde. Ale fart, już myślałem, że stracę tą przynętę. Na tym drzewie, ludzie, jest tyle przynęt. Z tego co tutaj widzę, to raz, dwa, dwadzieścia, ja nie mogę. A ja odzyskałem, haha.
Naprawiłem casting, więc zabieram graty i lecę na pstrągowe miejsce i zapolujemy na jakiegoś fajnego pstrąga. Naprawdę na tym kijku będzie się sztos holowało. Oczywiście pewnie jak na złość teraz już żadne pstrągi nie będą brały. Powiem wam, że jestem trochę zawiedziony, bo myślałem, że będzie lepiej. Przeszedłem prawie cały staw i kompletnie się nic nie działo, tylko w tym jednym pstrągowym miejscu.
No niestety, tak jak wcześniej powiedziałem, jak na złość pstrągi przestały brać, nie brały ani na casting, ani na klasyczny spinning. Później nawet od pana, który obok łowił na spławik, dostałem krewetki. Powiedział, że na nie dobrze biorą. Założyłem je sobie na hak, ale niestety ten cały zestaw, jako że nie miałem rzeczy, żeby zrobić sobie zestaw na spławik, spadał na dno, no i tamtych pstrągów niestety już nie było, więc krewetki mi się nie przydały. Nie podoba mi się trochę ten film. Nie tak sobie wyobrażałem dzisiejszą wyprawę. Miało nie być pstrągów, a miały być wielkie szczupaki. Ale dzisiaj pogoda jest bardzo zła, jak na szczupaka. Powinno być zachmurzone niebo, wiatr, fale na wodzie, a nie ma nic z tego. No i chciałem jakąś rybę na zakończenie złowić, no ale niestety na zakończenie przestałem i pstrągi brać. Też się dowiedziałem, że dzisiaj właśnie na pstrąga jest idealna pogoda. Gdybym siedział cały czas w tym miejscu, w którym te pstrągi łowiłem na początku, no to myślę, że jeszcze bym ich trochę miał, no ale ja mówię, chciałem coś innego, chciałem szczupaka, a nie tylko te pstrągi. No ale i tak fajnie, bo pierwsze pstrągi na kanale zaliczone. Przepraszam was, że tak ostatnio słabo te wyprawy wychodzą, ale już jest zima. Ja też nie mam za bardzo czasu, żeby codziennie wyjeżdżać, bo mam naukę, muszę się uczyć. Nie ma tak dobrze w życiu, ale mówię wam, że jeszcze będzie grubo. Jeszcze nie będziecie po prostu dowierzać, jakie ja ryby będę łowił. <laughs> Nie no, może tak będzie, może tak będzie. I żeby wam zrekompensować to, że nie złowiłem dzisiaj wielkiego szczupaka, to macie tutaj konkursik.
W tym filmie sponsorem nagród jest Feeder Sklep. Nie będzie to taki duży konkurs jak na przykład w poprzednim filmie z Piotrem Boufałem, ale też będą fajne nagrody. Zwycięzca będzie tym razem jeden i zgarnie on takie rzeczy. Zestaw pięćdziesięciogramowych koszyczków do metod Feeder razem z foremką, trzysta metrów żyłki Black Feeder, zero przecinek trzydzieści do prawie dziesięciu kilogramów, kolejna żyłeczka zero przecinek dwadzieścia pięć do osiem przecinek sześć kilograma. No i jeszcze jedna żyłeczka tej samej marki, tylko tym razem pięćdziesiąt metrów, czyli taka bardziej pod lód, na wędeczki podlodowe do niecałych trzech kilogramów, więc na zbliżający się sezon podlodowy na pewno się przyda. Następnymi nagrodami będzie zestaw koszyczków do feedera o wadze piętnaście, dwadzieścia i trzydzieści gram. Następnie zanęta od Feeder Sklepu. Możemy tutaj przeczytać, że składa się między innymi z jakichś dodatków zapachowo-smakowych, więc to jest tak pod każdą rybę tak naprawdę, bo nie ma tutaj jakiegoś konkretnego przeznaczenia. No i jeszcze tutaj z takich gadżetów to smyczka od Feeder Sklepu i długopis również od Feeder Sklepu. Będzie czym pisać w karcie wędkarskiej. Zasady konkursu są bardzo proste. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujecie mój kanał oraz zasubskrybujecie kanał Feeder Sklepu. Link do niego znajdziecie w opisie. Poza tym napiszcie jakiś byle jaki komentarz, ale dajcie w nim znać, że bierzecie udział w konkursie, czyli na przykład po prostu napiszcie biorę udział. Zwycięzca zostanie ogłoszony na jakimś z następnych filmów na tym kanale, więc powodzenia. A teraz się już z wami żegnam. Mam plan na następny odcinek, też może być fajnie i pewnie tak będzie. Pa!